Zaczynam ten vlog tak jak jeden sławny youtuber. Co się stało? Skąd to zwątpienie na twojej twarzy? Weź się w garść. Patrzcie, wziąłem się w garść. Nie mam zębów, a teraz mam. Ha! No i co? Nie no, przecież z tym aparatem się nie da gadać. Dalej bez zębów, ale już lepiej mówię. Vlogi będą, będzie wszystko. W przyszłym roku wyjazd do Tajlandii. Stamtąd to już na pewno filmy pełnometrażowe. Planów jest dużo, walki też się szykują, ręka już sprawna, to nie ta, to jest lewa, prawa jest rozwalona. Jeszcze jedna terapia z komórek macierzystych i już kurwa będę gotowy, ale naprawdę sparingi już za mną, w tym tygodniu trzy sesje sparingowe, zapasy parter naprawdę nadrobiłem. Gruba zajawa na, na to, żeby się uczyć jeszcze bardziej. jedenastego grudnia. Zobaczymy, zobaczymy co będzie jedenastego grudnia. Bądźcie cierpliwi, oj tak, nie denerwujcie się, helikoptery lecą. Ptaki odleciały, chmury zaszumiały, helikoptera nie ma. Wszystko będzie, bądźcie cierpliwi.
Proszę Państwa, załóżmy, że to jest ham. To jest technika typowego hama.
Mamy tu przynajmniej jednego chama.
Odmierzamy bezpieczną odległość, uginamy lekko łokieć, podnosimy bark. Mocny zamach i na trzy. Raz. Dwa. Trzy. I już hama nie ma.
Halo Bilo, sto lat mnie tu nie było, co? Ręka już prawie wyleczona. Karolina! Parkuj! <laughs> Parkuj za mną! Ręka prawie wyleczona, jeszcze jeden zabieg yy, z osocza i kurwa bicie. Technika na ulicę Szewską.
Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ale czemu musisz majtki zapiąć?
Masz? Obchodzimy gardę, obchodzimy gardę, nagle wyskakujemy.
Ja, chłopaki się szykują na granicę, Michcio.
Trzeba pilnować, kurde.
Michcio, idź trzymać.
Nie będzie nam, kurde, uchodźca pluł w twarz.
Bierz karabin w dłoń. Mateuszek, kto ma dzisiaj urodziny? Ustawiaj się. Zastawiaj nogę, ale luźno, luźno.
Tak lekko czy mocniej?
To ja wewnętrzny. Ale uciekł. Podobno na parterze będzie Michcio. Podobno będzie Igor. Ciekawe tylko, Czy to, co mówili, będzie prawdą? <laughs> Jest ciężko, siódma dziesięć, a wczoraj treningi do dziesiątej wieczorem prowadziłem. Jeszcze chwilę u szkaradka byłem. Także krótko, krótkie spanie było. A nie z końcem, tylko w połowie grudnia A D C C, czyli takie parterowe zawody, grapplingowe zawody. Haha. I co myślicie, Kamilek nie wystartuje? Oczywiście, że wystartuje. No chyba że będzie walka po drodze. To może nie. Ale raczej tak. <laughs> Dlatego właśnie o siódmej trzydzieści zaczęły się treningi parteru. O kurwa, patrz. siódma piętnaście, dzwoni firmowy telefon. No i cyk, i wyłączony. <laughs> No ale z tymi parterowymi zawodami to jest tak, że właśnie teraz są wieczorem zadaniówki, sparingi, więc się bijemy. No, a rano, nie wiem co jest rano, bo idę pierwszy raz. Więc siódma trzydzieści, parter, dziewiąta, zapasy. I można powiedzieć, że wtorek zaliczony, już można o nim zapomnieć. A jednak nie. Do pracy na osiem godzin, potem jeszcze poprowadzić personal. Najlepiej stanąć na głowie, na rękach, na rzęsach. Puh, co to trudnego. Kamilek da radę, zawsze. <laughs> Haha. Nie no, mówię jak naćpany, jestem tak zmęczony, niewyspany, że to jest dramat. Dawidek, kończymy zarabiać, włączamy muzykę taką, żeby się podobała wszystkim. Ten YouTube i tak nie płaci, pamiętaj. Wracając to w tym aparacie, to gadam jak Wojtek Gola. Może ten, może mnie do Fame M M A wezmą. Kurwa. Nie no, naprawdę, kurwa, jak ci odpierdolę i zaraz. Odrobinę spóźniony, ale jestem. Igorek też jest. Na Ukrainę?
A Ukrainę?
Idziesz zdobyć?
Jadę zdobyć Ukrainę.
Igor, zadowolony jesteś z parteru?
No, w końcu uruchomiłem treningi rano, więc będzie dobrze. Road to, Road to A D C C.
Wsiadasz na rower i do boom boxing?
Jeszcze muszę do mechanika po drodze zajechać.
Będziesz tego? Łańcuch oliwił?
Muszę opony na zimowe zmienić.
No i tak. Tutaj zakładałem jakieś klucze. Tutaj podwój siedemdziesiąt kilo, ważąc sto kilo. A tutaj jest piętaszek.
Teraz jest, patrz, ja pierdolę, ja to na brodę, ja.
Z palucha. Widzieliście może ostatnio taką walkę Dawidek wklei, jak chłop dostał fronta na mordę?
To patrzcie tam.
<laughs> To właśnie piętaszek tam kopie. trzy, dwa, jeden.
Czekaj, zaraz lepsze to mam.
K S W, jak ty, chłopie, dlatego walczysz, dla Armii Fight Night. Z szablą w ręce.
Kurwa, nie mów. Nie mów mi stary. Bo jeszcze, nie mów mi stary, bo jeszcze tam nie zawalczę.
Co? <laughs> Uśmiechnij się.
Tyle ci powiem.
Nie no, chamstwo zwykłe. Na, na wyższym poziomie, chłopaki, od razu. Uuu, ale poszedł. Wstaje technicznie, fu, nóżkę zabrał, tak jest.
Julian, zauważ, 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 że Julian ma stopy jak małpa.
<laughs> Stópki, teraz stópkarze dawajcie lajki pod filmikiem.
Oj tak. Co on robi? O, o, czy, czy. I stopka małpia boli. Za duże ma stopy, za duże ma stopy.
<laughs> Patrzcie, już rozbudzony. Siódma trzydzieści do treningu, a ten obiecywał, obiecywał. I nie przyszedł.
Nie obiecuj, nie obiecuj.
I strzelił z ucha. I teraz się tłumaczy uchem, a patrzcie, zęby ściągnąłem.
A ja nie.
<laughs> Ja mam taką samą szczękę jak on, z Gladiator Mobguard.
Tylko troszkę bardziej szklaną.
<laughs> Siema, Eniu. <laughs> Słuchajcie, e, dzisiaj prowadzimy wywiad z włodarzem federacji, przyszłej federacji e, walki żuli. Przechodzimy do, do włodarza. Proszę zaprezentować plan na, e, na nową organizację.
Słuchajcie, plan jest taki, nowa organizacja, nowe światło na sporty walki.
Czasami, aby zobaczyć prawdziwą konfrontację sztuk walki, nie potrzeba wcale klatki M M A. Rasowa konfrontacja uderzacza z zapaśnikiem, ale to uderzacz atakuje.
Bierzemy dwóch brudnych, obesranych żuli spod sklepu. Potem myjemy ich, dajemy im dwa tygodnie czasu, oczywiście golimy, żeby ładnie wyglądali.
Sterydy dajemy też.
Napierdalamy ich normalnie sterydami, ciężko sterydami.
Jest middle kick, przechwycenie i pierwszy raz prowadzenia walki do parteru, ale szybciutko. Proszę, jaki balans, wiele lat w klasztorze Shaolin daje jednak swoje rezultaty.
Dwa tygodnie dajemy, żeby im zeszła y, delira poalkoholowa, trenujemy ich dwa miesiące i to będą najlepsze walki.
Jeszcze ponownie będziemy na środku tej magicznej uliczki. Jeszcze raz zobaczymy kolejne fantastyczne sprowadzenia.
Nie Fame M M A, nie High League. To, nie, to się wypatrzyło.
Tylko walki żuli.
Low kick! Ale soczysty low kick i walka sprowadzona do parteru. Co tutaj się dzieje? Co tutaj się wydarzyło? Jeszcze wciągnięcie do gardy, ale teraz popełnia błąd, oddając plecy.
Walka o pas będzie ze mną. <laughs> Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o walce żuli, o tym pomyśle, czy chcielibyście to zobaczyć. On mnie dalej nie zna, ale wygląda jak kurwa ten z tej epoki lodowcowej.
Ej, gdzie się mam patrzeć? Aha, tu się mam, aha, tutaj jest kamera. Siema.
<laughs> Kamala bawi uczy, dzisiaj technika od Roberta Ruchały, zawodnika K S W, proszę bardzo.
Mam się, nie?
I uwaga, pierwsza propozycja, ktoś podchodzi znienacka, łapie nas. Jak możemy zareagować? A więc bardzo prosto. Raz, ktoś nas złapał. Tutaj bardzo mocno. Jeszcze raz, proszę patrzeć. Raz. Wytrącamy. Uderzamy, przeciągamy, przytrzymujemy.
Ja go napierdalam.
Poparzony! Poparzony sparze. Pamiętajcie, nie testujcie tego w domu, natomiast na pewno pod pilną opieką trenera. Mam nadzieję, że trener i wy jesteście pełnoletni, żeby nie było problemu.
Julian jest od tego, żeby nadzorować. Uwaga, technika dobra na ulicę. Musicie ze sobą mieć siatkę, załóżmy na przykład zakupów, nie? Idziecie, wracacie i wysypujecie wszystko, no bo siatka musi być pusta i robicie teraz taką technikę.
Jak twój łeb!
Podchodzicie, podchodzicie do kopa. Je! Chłop nie wie, co się dzieje.
Zrób mu dziecko.
Nie robię.